Krajowa Izba Gospodarcza już po raz ósmy organizuje tę imprezę, nazywa się to Dyplomatyczne Otwarcie Roku. Jest jedyne tak naprawdę w Polsce spotkanie kilkuset osób, które są zainteresowane rozwojem polskiej obecności, obecności polskiej gospodarki za granicą.
Polski eksport rośnie bardzo dynamicznie w ostatnich latach. W ciągu ostatnich trzech dekad polski eksport wzrósł ponad dziesięciokrotnie, a od momentu wstąpienia Polski do Unii Europejskiej polski eksport wzrósł czterokrotnie. Polskie firmy rozpychają się na rynkach zagranicznych. Bank Pekao S A chce być partnerem dla polskich firm, ale również chce być partnerem dla Krajowej Izby Gospodarczej.
Bank Pekao S A, jak wiemy, od dziesięcioleci jest bankiem, który wspiera ekspansję polskich firm za granicą w wszystkich zakątkach świata. Krajowa Izba Gospodarcza stara się zapewnić odpowiednie informacje polskim przedsiębiorcom oraz pewną logistykę spotkań z partnerami zagranicznymi. Myślę, że jesteśmy wręcz wymarzonymi partnerami do tego, żeby jednoczyć wysiłki, ponieważ przedsiębiorcy, którzy mają w swojej strategii wpisane ekspansję zagraniczną, wcześniej czy później potrzebują wsparcia bankowego, potrzebują opieki finansowej i potrzebują kredytów na rozwój. Stąd umowa, którą podpisałem z zarządem Pekao S A, myślę, że jest doskonałą platformą do tego, aby polscy przedsiębiorcy otrzymali wsparcie i nowe możliwości rozwoju swoich ekspansji zagranicznych.
Bank Pekao S A jest naj-, największym, najsilniejszym bankiem korporacyjnym w Polsce. Chcemy wspierać finansowo polskie firmy poprzez finansowanie eksportu, finansowanie wymiany handlowej. Chcemy je wspierać w, w, w sięganiu po nowe kontrakty na rynkach zagranicznych.